Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Jarosław Bondza, numerolog z Opola. Witam serdecznie.
Witam bardzo.
Spróbujemy przewidzieć, co nam przyniesie 2014 rok. 2014 to jest numerologiczne, jak policzyłem, siódemka. Czy to będzie szczęśliwy rok?
Ja może zacznę od tego, jak w ogóle, jak się to stało, że zainteresowałem się numerologią, bo na początku wpadła mi w ręce jakaś tam książka o numerologii, którą w Polsce wydało wydawnictwo KOS. To była książka autorstwa Gladys Lobos. I dzięki tej książce jakby zrozumiałem, to były takie pierwsze szlify, zrozumiałem, w jaki sposób liczby, które nas otaczają w codziennym życiu, w naszych danych osobowych również, ale właśnie tak jak dzisiejsze spotkanie również w bieżącym roku, który w tej chwili zaczynamy. Wszędzie te liczby, które nas otaczają, mają na nas pewien wpływ. I ta książka pozwoliła mi zrozumieć, w jaki sposób te liczby oddziałują na nas i w jaki sposób powodują pewne zdarzenia w naszym życiu.
Czy to nie jest przypadek, to nie jest wróżenie z kart?
Właśnie chciałem, tak, dokładnie chciałbym to zaznaczyć, że nie ma to jakby nic wspólnego z wróżeniem, z jakimś przepowiadaniem przyszłości. Jest to, powiedziałbym, fizyka, której jeszcze nie zbadano. Może ma to związek z fizyką kwantową, którą w tej chwili bardzo mocno się rozwija i bada. Natomiast wracając do pytania, w 2014 roku czekają nas pewne refleksje.
14, tak.
Będzie to rok bardzo refleksyjny, bardzo taki zapowiadający wgląd w swoje dotychczasowe życie, w swoje decyzje, które podejmujemy, podjęliśmy dotychczas. Każdy z nas zauważył z pewnością, że co 7 i co 9 lat w naszym życiu dzieją się pewne zmiany.
Mhm.
Te zmiany mogą dotyczyć życia osobistego, mogą dotyczyć życia zawodowego.
I to może być taki rok zmian.
Będzie to rok i może jeszcze nie tych zmian, ale będzie to rok, kiedy będziemy się nad tym mocno zastanawiać, co należałoby w naszym życiu zmienić, <clears throat> w jakim kierunku podjąć kroki, aby dalsze nasze życie było bardziej satysfakcjonujące, bardziej szczęśliwe.
Patrząc na numerologię, można się jakoś ukierunkowywać właśnie, że 2, 0, 1, 4 to jest 7 i w związku z tym powinniśmy iść albo w prawo, albo w lewo.
No, siódemka to jest liczba, która ma taką częstotliwość, taką wibrację energii, powiedzielibyśmy, która wywołuje w człowieku pewien taki wewnętrzny wgląd, a więc możemy z tej siódemki wywnioskować, że ludzie będą próbowali teraz na przykład będą podejmować kroki ku pogłębieniu swojej wiedzy na przykład, tak? Być może będą to dla niektórych jakieś dodatkowe studia, być może będą ludzie poszukiwali wiedzy, na którą dotychczas przez ostatnich 6 lat nie znajdowali czasu. Być może będą sięgać do portali internetowych, do różnych źródeł wiedzy, informacji, które sprawią, że bardziej zrozumieją świat, bardziej zrozumieją zdarzenia polityczne, gospodarcze, ekonomiczne, ale też te osobiste. Będą być może poszukiwali wiedzy, która im nieco rozjaśni zdarzenia, które się dzieją w ich życiu.
Bo ta siódemka to jest jakby ogólnie dla roku, natomiast każdy z nas jest inną liczbą numerologicznie i zestawienie tych dwóch liczb daje, podejrzewam, różne kombinacje.
Tak, tak. Tak, no jest ich 9 dokładnie, tak zwanych cykli życiowych. Są też jeszcze inne cykle, powiedzmy mniej istotne, o mniejszym znaczeniu, w którym te cykle życiowe są tymi głównymi. I każdy z nas w tej chwili faktycznie będzie taki swój osobisty, taki życiowy cykl przechodził. No i dla każdego ten siódmy rok, czyli 2014, który sumujemy do siódemki, będzie też nieco inny. Jakby ja poszukuję teraz, bo rozmawiamy o tym siódmym roku globalnie, dla wszystkich, dla każdego, więc dla każdego będzie on rokiem poszukiwania wiedzy, będzie on rokiem wglądu wewnętrznego, poszukiwania odpowiedzi na takie osobiste pytania, egzystencjalne pytania, prawda, odpowiedzi na tego typu kwestie.
Mhm.
Natomiast tak dokładnie, jak pan zwrócił uwagę, panie Macieju, będzie to dla każdego też troszeczkę inny rok. Będą oczywiście osoby, które będą miały bardzo szczęśliwy, bardzo pomyślny, niezwykle ciekawy, bujny, fantastyczny rok, ale będą też osoby, no, szczególnie te, którym się dubluje tutaj w życiu osobistym ten cykl siódmy, czy też dziewiąty, bo to też czasami jest ten przełomowy okres w życiu, kiedy to osoby będą przeżywały być może troszeczkę poważniejszy kryzys.
Mhm. Czy dla jakich liczb naszych osobistych, że tak powiem, dla jakich numerów ten rok będzie dobry, szczęśliwy? Nie wiem, jedynka, dwójka, piątka?
Dla na przykład numerologicznych dwójek będzie to też siódmy, będzie to też, przepraszam, to będzie dziewiąty rok, czyli dla numerologicznych jedynek będzie to ósmy rok, dla dwójek dziewiąty rok, dla trójek pierwszy, czyli w te osoby, które na przykład są numerologicznymi trójkami, czyli teraz informacja dla Państwa, którzy nas oglądają, jeżeli sobie sumujemy wszystkie liczby z naszej daty urodzenia i wychodzi nam liczba 3, no to będzie to właśnie jeden z takich ciekawszych okresów w ciągu dziewięcioletniego cyklu, bo ten cykl powtarza się co 9 lat, więc te osoby będą miały teraz rok bardzo korzystny, będą podejmowały zupełnie nowe jakieś inicjatywy w swoim życiu, decyzje, których się wręcz nie spodziewali, zmiany na płaszczyźnie właściwie całego życia, wszystkich jego aspektów, więc powinny mieć bardzo szczęśliwy rok, tak?
Mhm. Czyli coś będą zaczynać od nowa? Mhm.
Ale na przykład osoby, które teraz sumowały sobie wszystkie liczby z daty urodzenia, czyli dzień, miesiąc i rok i wychodzi liczba 2, będą miały rok przełomowy. Nie chciałbym używać znowu tego słowa, powiedzmy, kryzysowy, ale na pewno będzie ten rok wymuszał na nich podjęcie pewnych decyzji
Niekoniecznie łatwych.
niekoniecznie łatwych i niekoniecznie takich, które sprawiają im przyjemność. Będą to na przykład decyzje kończące pewne okresy w swoim życiu. Najwięcej rozwodów, najwięcej utraty pracy właśnie zdarza się w tym okresie.
A to jest rok także wyborów politycznych. Czy politycy przejmują się jakąś numerologią? Biorą ją pod uwagę?
Owszem, politycy również,
Przychodzą do pana, panie Jarku, ile mi tam wyjdzie we wrześniu <laughs> tych głosów?
tak, politycy również interesują się numerologią. Jest to wiedza, z której korzystają właściwie wszyscy, wszystkie grupy zawodowe, prawda, społeczne, więc również i politycy. Naturalnie, nie wiem, czy mogę o tym wspominać w tej chwili, ale na przykład ostatnio sobie tak na własny użytek liczyłem sobie datę urodzenia i co z niej wynika dla pana posła Schetyny, który, jak wiemy, w ostatnim roku miał spore zawirowania i to takie, myślę, że był to dla niego bardzo trudny czas.
Miał zawirowania.
To był właściwie niesamowity kryzys i w pewnym sensie upadek, prawda?
A ten następny rok będzie dla niego lepszy?
I oczywiście numerologia dokładnie tutaj sprawdzałem jego i cykle te osobiste, i te cykle życiowe. Oba miał te najtrudniejsze. Tylko proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób z numerologii możemy korzystać, jakby wykorzystywać tą wiedzę do podejmowania pewnych decyzji życiowych. Na pewno nie był to dobry czas dla niego na to, żeby cokolwiek zaczynać, żeby gdzieś startować, żeby się gdzieś próbować wybić. To był czas na przeczekanie, na skupienie energii, na być może podjęcie jakichś dodatkowych, zdobycie jakichś dodatkowych umiejętności zawodowych. To był czas na taką kumulację energii w sobie, a nie na to, żeby, prawda, się gdzieś na zewnątrz udzielać.
Czyli Grzegorz Schetyna najtrudniejsze ma za sobą. Co teraz zrobi, to jest w jego rękach.
Proszę mi wierzyć, zobaczycie Państwo, co się będzie działo przez najbliższy, powiedzmy, półtorej roku u tego pana.
Zobaczymy.
Będzie to absolutna transformacja, absolutna zmiana na plus i to na najwyższe, bym powiedział,
No to czekamy z niecierpliwością, z ciekawością, jak to się ułoży. Nie tylko Grzegorzowi Schetynie, ale także nam wszystkim w 2014 roku.
też będę to obserwował.
Wypada nam życzyć wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo i wszystkim Państwu i Panu również życzę wesołych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
A ja dziękuję bardzo za rozmowę. Jarosław Bondza, numerolog z Opola, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.